Ponownie jest z nami tym razem mistrz Polski Jacek Kramek, męska sylwetka. Jacku, twoim okiem, jak wyglądają debiuty w tym roku?
Witam serdecznie, cześć Marto. Słuchajcie, debiuty w tym roku po raz kolejny zaskoczyły. Jak widać, branża fitnessowa rozwija się tak, jak było to zapowiadane rok temu. Chyba poziom jest mocniejszy niż na Mistrzostwach Polski w tamtym roku, co mnie bardzo martwi, <laughs> ponieważ konkurencja rośnie.
Konkurencja rośnie.
Sam wychowałem sobie tutaj na tej scenie kilku bardzo dobrych zawodników, na których liczę. No nic, zobacz, mamy 4, 3 kategorie, po 50 zawodników.
Tak.
Zobaczymy, jak oni będą wyglądać na scenie, jak oni się pomieszczą przede wszystkim na scenie. Wśród takiej ilości zawodników bardzo ciężko się przebić, czyli ta szóstka to nie będą przypadkowi goście. Także myślę, że zawody będą stały na mega, mega wysokim poziomie. Tym bardziej, że świadomość zawodników w tym roku jest dużo wyższa.
Właśnie.
Sam miałem okazję z pozowania przeszkolić około 20 zawodników.
Właśnie, Jacku, jakbym mogła cię prosić, powiedz tak w kilku słowach, co jest najważniejsze w męskiej sylwetce, bo często ludzie mają problem, żeby zrozumieć, na czym polega różnica pomiędzy kulturystyką, przykładowo kulturystyką klasyczną, męską sylwetką. Gdzie są te różnice? Na czym tak naprawdę polega męska sylwetka?
Męska sylwetka polega na tym, żeby mega męsko wyglądać na scenie, ale nie wyglądać kulturystycznie. Czyli tutaj, nie, sylwetka musi być, tak naprawdę zawodnik nie musi dużo różnić się masą mięśniową, co udowadniają nasi mistrzowie, tacy jak Grzegorz Płaczkowski czy Mariusz Janucik.
Gładka sylwetka.
To są zawodnicy, którzy, jeśli chodzi o tors, a nogi też, którzy mogliby spokojnie rywalizować również w kulturystyce, ale inaczej, my musimy się inaczej sprzedać na scenie. My nie pokazujemy wuskularyzacji mięśni, nie pozujemy siłowo, tylko pozujemy bardzo delikatnie, tak, żeby było to przyjemne dla oka. Dla mnie to jest przede wszystkim różnica, bo wielu zawodników przychodzi do mnie na pozowanie i oni spinają się i mówię, ale jesteś za duży.
Się pinają.
Wiesz, o co chodzi? Spinają się i mówię, jesteś za duży.
Tak, tak, tak.
Jak po godzinie pozowania nagle się okazuje, że ten chłopak zupełnie pasuje do tej kategorii, już zaczyna się ustawiać tak, jak powinien i wygląda super. Pierwszą oceną, jaką dają sędziowie, oceniają klatkę i brzuch. To jest przede wszystkim podstawa. Trzeba mieć pełną klatkę i bardzo ładny brzuch, czyli to, co się najbardziej podoba kobietom.
Podstawa. Nie da się ukryć.
Dodatkowo ruch sceniczny i taka klasa zawodnika, kultura sceniczna plus wygląd ogólny. Czyli tutaj jest ważny też uśmiech. My w kulturystyce te miny mogą być groźne. Tutaj masz być przyjemny dla oka, masz być takim przystojniakiem na plaży, tak? Czyli musi być to po prostu przyjemne dla oka.
Jacku, jeszcze takie pytanie. Ile średnio trwa przygotowanie zawodnika na scenę? Załóżmy, że masz już takiego wytrenowanego zawodnika, bo niestety w przypadku sportów sylwetkowych nie możemy mówić o tym, że bierzemy osobę, która nigdy nie miała styczności ze sportem.
Mhm.
Przykładowo już masz osobę z całkiem niezłą sylwetką. Ile zajmuje przygotowanie tej osoby na scenę?
Jeśli chodzi o przygotowanie zawodnika na scenę, to jest kwestia według mnie indywidualna, ponieważ okres redukcyjny, tak uśredniając, to jest około 6-8 tygodni z zawodnika, który ma poziom tkanki tłuszczowej w granicach 10-12%, czyli taki przyzwoity poziom tkanki tłuszczowej na masie.
Tak. Ale tak mniej więcej, okres redukcyjny, taki typowy. Pewnie.
To jest 6-8 tygodni i wtedy zachodzą takie zmiany w sylwetce, te proporcje wychodzą same. Potem cały czas szlif tego, co jest. Pamiętamy o tym, że fitness się różni tym, że nie musimy się docinać do skraju rozsądku. Tutaj mamy wyglądać estetycznie, czyli ta wuskalaryzacja, te skrajne odwodnienie nie jest potrzebne. Sylwetka musi być na scenie po prostu wyglądać zdrowo. Ważna jest skóra, nie możesz być przesuszony. Pamiętamy o tym, że zbyt mocno odwodniony zawodnik nie będzie się prezentował zdrowo. Więc tutaj jakby w fitnessie jest zachowany pewien umiar w wyglądzie. Choć nie uważam, że kulturystyczny wygląd nie jest jakikolwiek brzydki, ponieważ bardzo mi się podobają zawodnicy w mojej kategorii wzrostowej w kulturystyce klasycznej.
Pewnie.
Ja bardzo ich podziwiam, także pozdrawiam serdecznie moich przyjaciół z kulturystyki, Bartka Leoniewskiego i wielu, wielu innych zawodników.
Bardzo miło dla oka. Dzięki. I jeszcze powiedz mi, bo poruszyłeś taki ciekawy temat. Masa. Jak wygląda masa w męskiej sylwetce?
Masa w męskiej sylwetce wygląda tak, że o tak. Czyli generalnie, czyli nie bardzo, dokładnie.
Czyli nie bardzo. <laughs>
Tu nie chodzi o to, żeby wyglądać jak pączek z reklamy Danona.
Dobra jakość mięśnia. Dobra jakość mięśnia.
Jak pączek z reklamy Danona, nie można tak wyglądać.
Albo myślę.
<laughs> Słucham?
<laughs> Myślę,
Tak, albo ludzik Michelin. Chodzi o to, żeby zachować estetykę. Pamiętamy o tym, że zbyt duże nabijanie wagi to jest potem rozciąganie skóry na brzuchu w różnych miejscach. Potem się okazuje, że tutaj gdzieś się źle rozbudowało, bo tak naprawdę nie wiesz, co pod tą wodą się buduje. Można robić to troszeczkę bardziej z głową, patrząc ciągle, jak się wygląda i budować przede wszystkim sylwetkę pod pozy podstawowe w fitnessie. Ja na przykład układam sobie swoją sylwetkę, patrzę, wizualizuję swój wygląd na scenie, wiem, jak mam wyglądać i w jakiej pozie będę stawał i patrzę sobie tylko w miejsca, w które chciałbym poprawić ze zdjęć na wcześniejszych zawodach.
Dobra, jeszcze temat tabu męskiej sylwetki. Przygotowanie na scenę. Makijaż, fryzura.
Słuchajcie, ja startowałem w zawodach międzynarodowych. Są zawodnicy, którzy malują sobie rzęsy. Mistrz, Mister Olimpia w Pradze amatorski miał swój ręcznik obok siebie i normalnie lotką się tam malował rzęsy, wszystko. Słuchajcie, jeśli masz wygrać zawody,
Zrobiłeś już tyle, ile zrobiłeś.
zrobiłeś już tyle i ma ci to pomóc, masz być bardziej wyrazisty, nie wiem, no będzie trzeba o tym pomyśleć. <laughs>
Okej, dzięki bardzo. Jeszcze powiedz plany na przyszłość, na starty.
Moje plany na przyszłość to teraz rozbudowanie masy mięśniowej jakościowej do Wielkiej Nocy i od Wielkiej Nocy bardzo długa redukcja na jesień, na Arnolda, na Olimpię i może potem na Mistrzostwa Świata. Zobaczymy, kwestia wyników.
Super, super. Dzięki ci bardzo. Miłej imprezy.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję. Cześć, pozdrawiam.